Cześć, dzisiaj Wam krótko pokażę, jak zrobić małą kózkę z Lego w skali figurkowej. Zapraszam Was do oglądania. Ok. Do budowy tej kozy będziecie potrzebowali dwóch takich groszków, dwóch szabelek, takich. Możecie mieć klocek, yy, te, możecie mieć jeden yy, na jeden klocek albo po prostu trzy na trzy na jeden, ale mogą być też takie klocki. Będziecie potrzebowali lornetki oraz taki klocek. Nie, jeszcze chyba taki przegapiłem. Ok. Na start musimy wziąć jeden mm, pypek, taki. Przyczepiamy go do klocka jeden na jeden. Potem bierzemy taką dwójkę i też przyczepiamy ją tak. Potem bierzemy jeszcze jeden klocek jeden na dwa. Potem możemy przyczepić ten klocek ze studem. A potem przyczepiamy nasz płaski, naszą płaską górę. Ok. Teraz musimy wziąć lornetkę i przytwierdzamy do niej dwa rogi. Ok, teraz Wam pokażę, jak koza wygląda przy minifigurce. Ok, koza przy minifigurce prezentuje się tak. Myślę, że wyszła mi ona fajnie. Mm, jeśli film Wam się podobał, to możecie zostawić mi subskrypcję na kanale i polubić ten film. Ja się z Wami żegnam. Cześć!